Dzieciakom brakowało rączek, nóżek, oczek. Te oczka, które były, to patrzyły się tak na ciebie, zabierz mnie, zabierz mnie. My mieliśmy jedne nosze.
Znaleźliście się w sytuacji zagrożenia życia?
Nieraz.
Zbombardowali naszą bazę. 5 naszych przyjaciół zginęło w wyniku ostrzału. Z rakiety jak lecą, często spadają w szpitale, w szkoły, w budynki mieszkalne.
U mojego boku Katarzyna Daniszewska, która pracuje w grupie Awangarda. Oni udzielają pomocy humanitarnej na Ukrainie. Cześć!
Cześć, witam.
Jest to grupa medyków, która działa charytatywnie.
Zgadza się, działamy charytatywnie, nie mamy oficjalnego wsparcia, nikt nam nie płaci, nikt nas nie finansuje, więc opieramy się na tym, co sami zarobimy i dołożymy, lub też na zbiórkach, które organizujemy, żeby móc dalej tą misję kontynuować.
3 maja zbombardowali naszą bazę. 5 naszych przyjaciół zginęło w wyniku ostrzału. Puścili 2 drony Shahid. Jeden z nich centralnie trafił w nasz pokój, w którym żyliśmy, spaliśmy, leczyliśmy. To, że mnie i Kasi, z którą przed chwilą rozmawiałeś, nie było, to był cud po prostu. Mnie z domu nie wypuścili, a Kasia musiała pójść do pracy, żeby zapracować na rachunki. No i to nam uratowało życie. Mamy takie drugie urodziny.
60 osób rannych każdego dnia, mniej więcej. Takie są to statystyki.
Tak, dokładnie. Ostatnio tak wyglądała średnia, 60 rannych każdego dnia, codziennie, z czego oczywiście część jest ciężko ranna.
Robert z grupy Awangarda ratował dziewięciolatkę.
Tak, to było ponad rok temu, to był końcówka maja, początek czerwca, czyli można powiedzieć rok temu. Mieliśmy za zadanie pojechać po rannego z otwartym złamaniem uda, zawieźć pomoc humanitarną do Charkowa. Charków był, przypominam, wtedy pod ostrzałem, był oblegany przez Federację Rosyjską. Po dojeździe na miejsce okazało się, że pacjent miał złamanie otwarte uda, natomiast to było jakiś czas temu, to był lekarz traumatolog z Mariupola. Operował, rakieta wpadła w salę operacyjną, urwało mu nogę. Amputat był już zagojony i mieliśmy go tak naprawdę ewakuować, żeby dalej został wywieziony do Polski. Ostatecznie pacjent trafił do Niemiec na protezowanie. Ponieważ był to lekarz z Mariupola, no to Ministerstwo Zdrowia poprosiło nas o taką przysługę. I mieliśmy pojechać do Charkowa, zawieźć pomoc humanitarną i w drodze powrotnej zabrać pacjenta po wcześniejszych oględzinach, ponieważ lekarz powiedział, że on się nie położy na noszach, a byliśmy na 3 samochody, jedna karetka i 2 busy z pomocą humanitarną. Skontaktowaliśmy się z Ministerstwem Zdrowia i powiedzieliśmy, no taka i taka sprawa, mamy wolne nosze, będziemy w Charkowie, może mamy kogoś do zabrania innego, bardziej potrzebującego. Okazało się, że jest dziewczynka, która 2 dni wcześniej została ranna w wyniku ostrzału rakietowego. Odłamek wszedł przez prawy bark, utknął w kręgosłupie szyjnym.
Jeżeli dziecko będzie się nadawało, jeżeli lekarze ukraińscy ustabilizują dzieciaka do tego stopnia, że się nada do ewakuacji, no to będziemy zabierali tą dziewczynkę z Charkowa. No i pojechaliśmy. Dojechaliśmy do Charkowa, ostrzał rakietowy, poszliśmy spać, wstaliśmy rano, ostrzał rakietowy. Rano wstaliśmy, zawieźliśmy pomoc humanitarną do ustalonego punktu, wyładowaliśmy się, pojechaliśmy do szpitala, obejrzeliśmy dziecko. Wtedy popełniłem błąd, bo no jak obejrzeliśmy dziecko, dziecko było ustabilizowane już. Wyszliśmy na zewnątrz na papierosa, dostaliśmy kawę, ja potrzebowałem pójść do toalety, pielęgniarki oprowadziły mnie po całym szpitalu. To było takie dziwne uczucie, bo w szpitalu brakowało szyb w oknach, bo spadła rakieta, wszystko zostało wdmuchnięte do środka. Sale szpitalne, korytarze były zajęte, bo wszędzie leżały dzieciaki. Dzieciakom brakowało rączek, nóżek, oczek. Te oczka, które były, to patrzyły się tak na ciebie, zabierz mnie, zabierz mnie. My mieliśmy jedne nosze. No i wtedy zabraliśmy Paulinkę, 9 lat, przypominam. Odłamek wszedł w prawy bark od tyłu i utkwił w szyi. Tutaj widzimy odłamek. Tutaj mamy przybliżenie prawego barku. Ten bark był rozwalony, jak wieźliśmy dziewczynkę, ona była cała zadrutowana. A tutaj ja z kolegą, mama dziewczynki, brat bliźniak, no i Paulinka, jesteśmy już we Lwowie. Transport trwał 16 godzin i udało się. Wyjeżdżając z Charkowa był kolejny ostrzał. Wtedy zginęło bodajże 21 czy 22 osoby w wyniku tych ostrzałów. No i 2 dni temu kontaktowałem się z mamą dziewczynki. Dziewczynka jest już w dobrej kondycji, ta rączka wraca do sprawności. Oni są teraz w Niemczech na rehabilitacji, nie ma paraliżu. No, taka udana akcja, tak? I to bardzo wpłynęło na mnie, na moje koleżanki, kolegów i tak działamy.
Co robicie w takich sytuacjach, kiedy już udzielicie tej najbardziej podstawowej pomocy na miejscu? Gdzie takich ludzi zawozicie? Czy jest możliwość oddania ich tam do szpitali?
W momencie, kiedy pacjenci są ustabilizowani i mają szansę przetrwać ewakuację, czyli medevac, lądują w naszej karetce i wieziemy takie osoby do najbliższego szpitala, który zazwyczaj znajduje się godzinę drogi od punktu stabilizacyjnego. I to jest godzina, to jest zazwyczaj minimum drogi, którą przemierzamy z tym pacjentem.
Jacy są to najczęściej pacjenci? Kogo leczycie?
To się zmienia zależnie od terenu, w którym trwają walki. Natomiast generalnie mamy bardzo dużo urazów, postrzałów głowy. Bardzo często obrywają kończyny górne i dolne. Jest sporo urazów ciśnieniowych, o których mało się mówi, a no to powiedziałabym, że jest większość. Na szczęście wiele z nich nie jest zagrożeniem dla życia, no ale trzeba sobie z nimi też poradzić.
Czy wy jako grupa Awangarda znaleźliście się w sytuacji zagrożenia życia?
Nieraz.
Często zdarza się, że tak młode osoby są ranne w wyniku ostrzału?
Tak, ponieważ rakieta jak spada, to odłamki, które lecą, czy rakieta, która leci, nie wybiera. Rosjanie niby celowo, niby niecelowo, tego nie mi to oceniać, natomiast rakiety jak lecą, często spadają w szpitale, w szkoły, w budynki mieszkalne. No to może być każdy, tam może być dorosły, tam może być dziecko, tam może być staruszka. Dzieci są, dzieci giną, dzieci odnoszą obrażenia.
Co ciebie motywuje w takim razie, żeby wracać na linię frontu?
Wiesz co, to jest ciężkie pytanie. Za każdym razem jak jadę, to mówię, to jadę ostatni raz. Później wychodzimy na podstawowe śniadanie w Donbasie, czyli kawa i papieros. I słyszę od medyków ukraińskich, fajnie, że jesteście, fajnie, że nam pomagacie. Później podejmujemy rannego, ewakuujemy rannego. Jeżeli jego stan jest taki, że jest komunikatywny, że to nie jest pacjent ICU, rozmawiamy. I wtedy zawsze jest dziękuję, że jesteście, dziękuję, że pomagacie, dziękuję, że nie jesteśmy sami. I wiesz, i tak czasami jak sobie rozmawiamy, jak mamy chwilę wolnego, rozmawiamy między sobą w grupie, to jest takie, kurde, nas w 39 zostawili samych. A teraz mamy pewne umiejętności, możemy wykorzystać, możemy im pomóc, chociażby w ewakuacji rannych, w zabezpieczeniu tych rannych, tak? Bo medyków brakuje, do medyków się strzela, medyków tam Ruscy mordują, na nas jest wyznaczona nagroda.
Strefa, w której się znajdujemy, my nie siedzimy w okopach z żołnierzami, tak, którzy są najbardziej narażeni, natomiast cała strefa jest czerwona i my tak naprawdę cały czas jesteśmy narażeni.
Co was motywuje zatem do tego, żeby wracać ciągle na linię frontu?
Tak naprawdę wiele razy zastanawialiśmy się nad tym, wiele razy mieliśmy jakieś wątpliwości, gorsze dni i za każdym razem jest ta sama sytuacja. Jak wracamy do Polski, to my wewnętrznie czujemy, że my powinniśmy być tam. Każdy pacjent, którego my ratujemy, któremu ratujemy życie, który później nam dziękuje, sprawia, że my nadal chcemy tam być i wracać.
Wyjechałem w listopadzie, wróciłem 4 razy, żeby naprawić karetkę, którą jeździmy i zrobić pranie.
Dziękuję ci i życzę bezpieczeństwa.